Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Podlesianka Katowice po remisowym starciu w pierwszej kolejce z Piastem 2 Gliwice podejmowała przy Sołtysiej Szombierki Bytom, które również bezbramkowym remisem zakończyły swój mecz ze Spartą Katowice. Obie drużyny czekały zatem na pierwszą bramkę w tym sezonie i pierwsze zwycięstwo. Zawodnicy po raz pierwszy wychodzili na murawę przy hymnie Podlesianki, który powstał przed tym sezonem, a autorem jest Maciej Stachoń, zawodnik Podlesianki. Zostawiamy was chwilę sam na sam, bo warto tego posłuchać.
Za Podlesiem zawsze stoi kibicowska wierna brać. Nikt tu łatwo nie pozwoli z nami meczu wygrywać. Bez bojaźni, lecz z pokorą, bo szacunek trzeba mieć.
Przechodzimy już do wydarzeń boiskowych. Rozpoczynają Szombierki. 15. minuta meczu, dośrodkowanie w pole karne. Strąca to Grolik, łapie Tomanek. No i próbuje wybić piłkę, przeszkadza mu jednak Dawid Ściuk, którego sędzia za to zagranie ukarał żółtą kartką. Ta kartka będzie miała znaczenie w końcówce pierwszej połowy, a kibice Podlesianki licznie zgromadzeni tego dnia przy Sołtysiej, bo pojawiło się aż 400 kibiców, liczyli na pierwszą bramkę dla swojej drużyny. Szombierki jednak dobrze weszły w to spotkanie, to minuta 36. Piłka dośrodkowana w pole karne, ale wybita przez obrońców Podlesianki. Futbolówka wraca jeszcze w pole karne, strzela Adrian Długosz i fantastycznie broni Artur Tomanek, który uchronił Podlesiankę przed stratą bramki. Ponownie Szombierki. Jakub Szczepanik do Tylca, Hubert Tylec piętką zagrywa do Siwka. Ładna gra na jeden kontakt, strzela Siwek! Piłka przechodzi obok bramki, no a ta sytuacja była też kluczowa dla Podlesianki, bo kontuzji doznał Marcin Rosiński, który chwilę później z grymasem bólu opuścił boisko. Nie wiemy, ile potrwa przerwa kapitana Podlesianki. Mamy nadzieję, że już niedługo Rosa wróci na boisko. A na murawie zastąpił go Daniel Paszek, który rozruszał linię pomocy Podlesianki. Piłka do Macieja Niesyto. Wychodzi jednak z bramki Andrzej Wiśniewski i łapie piłkę tuż przed pomocnikiem Podlesia. W tej akcji kluczowe było jednak zachowanie Dawida Ściuka, który przytrzymywał Łukasza Grzeszczyka i za ten faul sędzia główny pokazał zawodnikowi drugą żółtą kartkę, a w konsekwencji czerwoną. Goście zatem całą drugą połowę musieli radzić sobie w dziesiątkę.
Winiarczyk ładnie poszukał Paszka. Paszek do Nowotnika. Nowotnik, świetna piłka na lewą stronę boiska do Jacka Jarnota. Ten ma troszkę miejsca, Jacek Jarnot. Dośrodkowanie w pole karne. Jest tam Łukasz Grzeszczyk przed znakomitą szansą. Grzeszczyk strzela, ale tylko boczna siatka ratuje Szombierki przed utratą gola.
Niestety w boczną siatkę.
71. minuta. Rusza ponownie Daniel Paszek. Ponownie Nowotnik. Świetna piłka zwrotna do Paszka. Ten w pełnym biegu wpada w pole karne. Wykłada do Jacka Jarnota. I 1-0 prowadzi Podlesianka. Sołtysia oszalała. Głośny tumult na trybunach przy Sołtysiej 25 i ogromna radość miejscowych kibiców. Daniel Paszek idealnie obsłużył Jarnota, który strzela pierwszą bramkę w tym sezonie. Miejscowi kibice mieli ogromne powody do świętowania, bo wówczas wydawało się, że Podlesianka jest na najlepszej drodze do zgarnięcia 3 punktów w tym meczu. 83. minuta, atakują Szombierki, groźnie w polu karnym Podlesianki, strzela Giorgi Culeskiri, ale broni to Tomanek. Pod drugą bramką dośrodkowanie Łukasza Grzeszczyka w pole karne. Jest tam Artur Taradek, który miał znakomitą okazję, ale zbyt słabo, żeby zaskoczyć Wiśniewskiego. 89. minuta. Tomanek. Piłka na Cebulaka, ten jednak źle przejmuje piłkę i wyłuskuje ją Dzierbicki. Kacper Stachoń na lewą stronę do Suleskiriego. Ten łatwo mija Wacławskiego. Znakomita szansa przed Szombierkami i wyrównanie. Do siatki trafia Kamil Moritz. Ogromna radość w ekipie gości, którzy w dziesiątkę doprowadzają do wyrównania. Miejscowi kibice kompletnie się tego nie spodziewali. Łatwo ograny tutaj Wacławski. Idealnie wyłożona piłka do Moritza. Próbował jeszcze interweniować Stachoń, no ale nie udało się zablokować tego uderzenia. Ostatnie sekundy tego meczu strzela Daniel Paszek. Dobra próba, ale idealnie ustawiony Andrzej Wiśniewski, który nie miał problemu z wyłapaniem tego strzału.
Popisał się Andrzej Wiśniewski.
97 minuta, Sobierajewicz. Piłka na prawą stronę do Żemły. Ten do Jakuba Roja, który pojawił się na boisku w drugiej połowie. Dobry strzał, no ale zabrakło nieco mocy, żeby zaskoczyć Andrzeja Wiśniewskiego. Koniec spotkania, Podlesianka dzieli się punktami z Szombierkami i po dwóch meczach ma na swoim koncie 2 punkty.
Serdecznie za przybycie. Zapraszam na kolejne spotkania. Dziękuję za w miarę kulturalny doping. Zapraszam na kolejne mecze. Tak jak mówię, będzie na pewno już tylko lepiej.
Ciężko cokolwiek powiedzieć po takim meczu, co się stało, to trzeba na spokojnie obejrzeć, przemyśleć i wyciągnąć wnioski, bo teraz na pewno czujemy duży niedosyt i tak naprawdę straciliśmy dzisiaj 2 punkty.
No taki remis smakuje dla nas praktycznie jak przegrana. Przeciwnik grał 45 minut w osłabieniu w dziesiątkę. Ta pierwsza połowa była słaba w naszym wykonaniu. W drugiej nie potrafiliśmy strzelić drugiej bramki, żeby zamknąć ten mecz, chociaż drużyna Szombierek była zamknięta praktycznie na swojej połowie, w swoim polu karnym. No na pewno to boli i musimy wziąć na siebie odpowiedzialność za ten remis i po prostu w następnych meczach pokazać dużo, dużo więcej jakości i wygrywać.
Czasami może są takie dni po prostu, gdzie nic nie wychodzi i my chyba dziś taki mieliśmy. Graliśmy w przewadze, zamiast to wykorzystać na 2, dobić na 3, to daliśmy się nadziać na 1-1 i tak jak mówię, tracimy 2 punkty, natomiast pierwsza połowa również w naszym wykonaniu była bardzo średnia i no i co, no i trzeba wyciągnąć wnioski i gramy następny mecz w sobotę.
Za dużo tych sytuacji Szombierki nie miały. Rzeczywiście, gdy przeciwnik strzela w ostatnich minutach bramkę, to bardzo boli. Może zabrakło koncentracji. No nie możemy do tego dopuszczać w następnych meczach.
Kolejne spotkanie podopieczni Dawida Premera rozegrają już w sobotę w Jaworznie o 17:00. Zagrają z tamtejszą Szczakowianką.